Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Serdecznie pozdrawiam na tej mszy świętej moich braci w kapłańskiej posłudze, ksiądz proboszcz Ryszard, ksiądz proboszcz Bogusław i ja. Tę najświętszą ofiarę składamy jako podziękowanie za dar codziennego chleba, ale także za tych wszystkich, których Bóg postawił na drodze, aby ten chleb mógł powstać i trafić na nasze stoły. Myślimy więc dzisiaj o rolnikach, którzy borykają się z pracami żniwnymi. Myślimy o młynarzach, ale przede wszystkim dzisiaj gromadzimy się tutaj, aby dziękować Bogu za piekarzy. Dlatego dziękujemy za wszelkie dobro, które przez ich ręce, przez ich zakłady pracy przychodzi do naszych domów. W sposób szczególny chcemy dziękować w intencji organizatorów tego dzisiejszego święta, piekarni państwa Jarzębińskich, życząc im Bożego błogosławieństwa na każdy dzień i pozdrawiając sztandar, który dzisiaj towarzyszy nam jako znak tych, którzy wypiekają codzienny chleb. Czcigodne osoby życia konsekrowanego, szanowny panie burmistrzu, szanowni organizatorzy dzisiejszego święta, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Codziennie spożywamy ten chleb, patrzymy na niego, posilamy się, a nawet nieraz nie myślimy, skąd on pochodzi. Może dzisiaj jest taki czas, że nie potrafimy nauczyć młodego pokolenia szacunku dla chleba. Dlaczego z jednej strony tyle milionów ludzi na świecie głoduje?
Dlaczego setki tysięcy, a może nawet miliony dzieci umiera z powodu braku codziennego chleba? A my, przechodząc naszymi ulicami, możemy nieraz natknąć się na to, że depczemy ten chleb, bo komuś coś nie smakowało, bo było za dużo. Ani w tym momencie nie myślał o pracy rąk ludzkich, ani o dziele Bożym, od którego to wszystko pochodzi. Dlatego uważam, że takie święto dzisiaj obchodzone tu w naszym sanktuarium, w naszym mieście po raz 18 jest bardzo potrzebne. Myślę, że ciągle jeszcze trzeba docierać do umysłów dzisiejszych ludzi, współczesnego człowieka, o tych wartościach, które są związane z codziennym chlebem. Bo często jest tak, że na tej mszy świętej dziękczynnej niezbyt wielu nas jest. Chętniej sięgamy po te smakołyki, które są często, którymi częstują organizatorzy. Czy zastanawiamy się wtedy, ile pracy, wysiłku, dobra ludzkiego, miłości do Boga, do człowieka było włożone w ten jeden kęs mojego spożywającego posiłku? Ukaże się nam również ten chleb, który dzisiaj będziemy spożywać podczas tej dziękczynnej mszy świętej. Myślę, że stać nas na to, abyśmy te kwestie, o których dzisiaj mówimy, dogłębnie przemyśleli. Amen.
Stwórco nieba i ziemi, dziękujemy Ci za tegoroczne zbiory, za tych wszystkich, którzy codzienną, trudną pracą dają nam codzienny chleb. Prosimy o błogosławieństwo i Twoją opiekę. Ciebie prosimy. Stwórco Wszechświata, dziękujemy Ci za wszystkich, którzy natrudzili się przy tegorocznych zbiorach i błagamy, abyś wynagradzał im ich szlachetny wysiłek. Ciebie prosimy.
Witam bardzo, bardzo serdecznie podczas tegorocznego Święta Chleba. W Kościerzynie obchodzone będzie już po raz 18. Pragniemy do tego świętowania oczywiście zaprosić również Państwa. I chciałabym wszystkich w tej chwili bardzo gorąco powitać. Przede wszystkim głównych organizatorów, czyli rodzinę Państwa Jarzębińskich, panią Elżbietę, Bernarda i Jacka. Witam gorąco i poproszę o brawa, że możemy po raz 18 dzięki nim świętować to niezwykłe święto chleba. Są też z nami władze miasta, pan burmistrz Michał Majewski oraz pani przewodnicząca Rady Miasta, pani Teresa Price. Również witam ich bardzo, bardzo gorąco. Chleb to nie tylko dar dla ciała, ale też ducha. Także witam bardzo serdecznie władze kościoła na czele z księdzem prałatem Marianem Szczepińskim. Wielkie brawa. Jest też z nami ksiądz prałat rezydent Zbigniew Regliński oraz proboszczowie dwóch pozostałych parafii, ksiądz Ryszard Pacholec i ksiądz Bogusław Pasigrow.
Jest nam miło, że wszyscy dotarli, dziękujemy. Jest nam miło, że są też nasi konsumenci, którzy zechcą próbować naszych wyrobów. Życzymy wszystkim smacznego i miłego, przyjemnego świętowania przez cały dzień. Dziękuję uprzejmie.
Oni nas raczą tym świętem od 18 lat. Oni dbają o to, między innymi oni dbają o to, żebyśmy na co dzień ten chleb mieli. Dobry, smaczny. Także jeszcze raz dziękujemy Państwu Jarzębińskim, ale także wszystkim innym kościerskim piekarniom, które starają się o to, żebyśmy ten chleb na co dzień dzisiaj mieli.
Dzisiaj, kończąc moją posługę proboszcza, choć nie będę uciekał z Kościerzyny, będę w Kościerzynie mieszkał, chciałbym już w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować Państwu Jarzębińskim za wszelkie dobro, którego doznały kościoły okoliczne, będące w dekanacie i nie tylko. Trudno by wymieniać te wszystkie dobra, które spłynęły na tych, którzy potrzebowali. Ja pamiętam z 83 z jesieni pierwszą wizytę, ona mi ciągle jest, pamiętam ten samochód, waszą obecność. Wtedy jeszcze tak bardzo was nie znałem, ale przez waszą dobroć, wasze dobre słowo, taki szacunek ogromny, a także waszą hojność mogłem poznać, kim naprawdę jesteście. Chleb potrzebuje naszego codziennego szacunku, Ten chleb, który spożywamy, a który jest wyrobem piekarzy tu w Kościerzynie, między innymi, czy może na pierwszym miejscu piekarni państwa Jarzębińskich. Dlatego dzisiaj, dziękując im, dziękujemy wszystkim piekarzom, całej obsłudze tej piekarni, która zatrudnia bardzo wielu. Będziemy mogli dzielić się smakiem, smakiem chleba. Tutaj jest przed nami taka, jak to się nazywa, wielka warkocz, to jest warkocz. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dziękuję bardzo.
To już po raz kolejny, 18. raz w Kościerzynie Święto Chleba. Pamiętamy początki, jak to się zaczęło. Było ich tutaj sporo, pozostał tylko pan.
No było nas sporo i jakoś tak wszyscy się wykruszyli. <laughs> I zostaliśmy my te sami. I podtrzymujemy tą tradycję i dopóki nam zdrowie pozwoli, to będziemy dalej to podtrzymywać. Od pierwszego święta chleba to zatrudnialiśmy 30 osób, a w tej chwili już przekroczyliśmy 200 osób. Kiedyś założyliśmy takie nawet darmowe wydawanie chleba. Takie talony daliśmy rodzinom wielodzietnym, takim biedniejszym daliśmy i z tego już prawie nikt nie korzysta. Wszyscy się wycofali. Dawaliśmy im chleb po prostu za darmo. Było tych rodzin tam ponad 20 tych rodzin było. W tej chwili zostały bodajże dwie tylko rodziny, które jeszcze biorą takie talony, dostały wydawane i za te talony sobie pieczywo odbierali.
Jaki gatunek chleba ma największe powodzenie wśród klientów?
Najważniejszy jest taki tradycyjny chleb, tak jak był dawniej. Taki jest najwięcej. Są różne gatunki, jest bardzo dużo rodzajów pieczywa, chleba, ale to są wyłącznie smakosze do tego. Ale podstawowe pieczywo jest najważniejsze i najwięcej.
Ma pan bardzo duży transport samochodowy. Ile jest tych aut?
No, samochodów jest ponad 30 samochodów dostawczych. 36 razem wszystkich samochodów dostawczych.
O której kierowcy u was muszą wstać, ażeby pojechać?
No, wyjeżdżają o godzinie drugiej, trzeciej, czwartej. Zależy, jaką kto ma trasę. No, różne trasy wyjeżdżają.
A najdalsza trasa?
Najdalsza trasa to jest Trójmiasto i Chojnice.
Dzisiejsza msza w kościele to była już chyba ostatnia z proboszczem, który niebawem odchodzi. Był zawsze z wami.
Był z nami i raczej, że będzie chyba z nami. Będzie tu na miejscu mieszkał, także uważamy, że będziemy mieli zawsze kontakty. Zawsze mieliśmy dobre kontakty i raczej takie pozostaną.
Piekarz musi przewidzieć, ile tego chleba wypiec.
Trzeba wszystko przewidywać, bo jednego dnia pieczywa więcej się sprzedaje, drugiego mniej się sprzedaje.
A jeśli zostaje, to co z tym?
Jeżeli sprzedaje, to mamy też osadę burych misiów, którzy dostają chleb od nas. Też różne takie rzeczy, które nie idą tam, czy nie są sprzedane, to oni dostają, nawet na paszę dajemy im te rzeczy. Także nie jest to zmarnowane, nie jest wyrzucone, jest to zagospodarowane.
Bardzo dziękuję.
No.
Mówił Bernard Jarzębiński, senior piekarni Bernard i Jacek Jarzębiński.
Jacek. No.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Na mój sygnał. Gotowi do startu. Oj, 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 ale zasuwają. Proszę Państwa, cóż za... Kto pierwszy minie całą nartą, całą nartą, całą nartą, wygrywa drużyna po prawej. Uwaga, dogrywka. Nawrotka. Nawrotka. Nawracamy, świetnie. Będą trzy podejścia, chyba że drugi raz wygracie. Uwaga, nawracamy. Nawracamy. Prawa noga do tyłu, prawa noga do tyłu, lewa, prawa. I teraz obracamy.
Kto za tobą w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał kto? No powiedz kto? Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej erce kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie. Kto dla ciebie nosił brodę, spodnie w kwiatki włożył modne kto? No powiedz kto? Kto Tuwima wiersz przepisał, jak to własny tobie wysłał kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla siebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie?
A teraz uwaga, wszyscy przysiad. Przysiad. Najlepszy Gangnam Style, no. Ja znowu obserwuję, kto najfajniej tańczy, no. O, to jest dobre. O. I uwaga! O!
Tyle zdarzeń między nami, tyle było słów. Czy nam kiedyś znów się uda wrócić już? Może drogi nam pomylił nieznajomy wróg. I tej nocy nie znajdziemy nigdy już. O, zaczekaj z tym do jutra, niech nic nie dzieli nas. Ta noc jest taka krótka, mamy czas. O, zaczekaj z tym do jutra, zaczekaj blisko mnie. Ta noc jest taka krótka, szkoda jej. Odejdziemy stąd o świcie w różne strony dnia. Nie zostanie po nas nawet jedna łza. W roztańczeniu, w zapomnieniu odpłyniemy w dal. I nikomu już nie będzie po nas żal. Zaczekaj z tym do jutra, niech nic nie dzieli nas. Ta noc jest taka krótka, mamy czas. Zaczekaj z tym do jutra, zaczekaj blisko mnie.
Ta noc jest taka krótka, szkoda jej. Wow, zaczekaj z tym do jutra.